Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie wszystkich moich widzów, tych, którzy śledzą mój kanał i słuchają wideobloga na temat Słowa Bożego. Zapraszam Was na moją homilię, którą wygłosiłem dzisiaj, piątą niedzielę Wielkiego Postu. Jako że zajęcia, które teraz mam, że tak powiem, do wykonania, tych zajęć jest sporo, nie mam tak czasu, żeby teraz nagrywać osobnych komentarzy, więc postanowiłem, że będę nagrywał te homilie, które wygłaszam. One się tam głównie nie różnią od tych komentarzy, które chcę nagrywać i przekazywać Wam w internecie. Także zapraszam serdecznie. Niestety na razie będzie to w formie audio, więc pojawią się zdjęcia z mojego kościoła, którym służę podczas tego odtwarzania tej homilii. Też będzie Ewangelia, która na tę niedzielę przypada, także zapraszam serdecznie do słuchania, do oglądania i życzę błogosławionej niedzieli, dobrego tygodnia. Szczęść Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do Niego, a On usiadłszy, nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do Niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. A postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do Niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, w prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a Ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił. A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie.
Umiłowani w Panu siostry i bracia, liturgia słowa dzisiejszej piątej niedzieli Wielkiego Postu dotyka bardzo ważnej kwestii i bardzo ważnego przymiotu Boga, jakim jest Jego miłosierdzie. Przyprowadzają do Chrystusa niewiastę, którą pochwycono na ciężkim grzechu cudzołóstwa, grzechu, który był karany w Starym Testamencie śmiercią przez kamienowanie. Ale już na początku, rozważając ten fragment Ewangelii, widzimy, jak ludzka przewrotność działa także w stosunku do prawa Bożego. Przecież gdybyśmy sięgnęli do przepisów prawa mojżeszowego, zauważylibyśmy, że na tą karę zasługiwali oboje, i mężczyzna, i kobieta, złapani na cudzołóstwie. A przyprowadzają tylko kobietę. Już zmienili sobie prawo Boże pod swoją modłę, pod to, żeby było im wygodniej. Starali się być sędziami dla owej kobiety. Ale Chrystus zwraca uwagę na to, że prawdziwym sędzią człowieka może być tylko Bóg. Tylko On ma władzę, tylko On ma prawo wejścia w to, jakie są intencje danego człowieka, co spowodowało, że ten człowiek, konkretny człowiek, popełnił taki czy inny grzech. Stawianie się w miejscu Boga powoduje, że człowiek staje się obłudny. I na to zwrócił uwagę Jezus Chrystus tym gestem pisania po ziemi i pytaniem skierowanym do tych, którzy przyprowadzili cudzołożną kobietę. Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. Oni zrozumieli to, odchodząc od najstarszych, poczynając od najstarszych, aż do najmłodszych. I ważne są te słowa, które Chrystus kieruje do owej kobiety. Nikt cię nie potępił i ja ciebie nie potępiam. Idź, a odtąd już nie grzesz. Bardzo ważne słowa. Bóg przebacza jej grzechy, ale także wzywa ją do konkretnego nawrócenia. Odtąd już nie grzesz. Nie wracaj do tego, co było. Nie wracaj do starego stylu życia, grzesznego stylu życia. I te słowa z dzisiejszej Ewangelii, siostry i bracia, pięknie współgrają z tym, do czego zachęca nas święty Paweł w drugim czytaniu, o czym słyszeliśmy. Zapominając o tym, co za mną, wytężając siły ku temu, co przede mną, pędzę ku wyznaczonej mecie, ku nagrodzie. To jest, można powiedzieć, plan. Plan życia chrześcijanina.
Święty Paweł zachęca nas do tego, byśmy poukładali pewne kwestie w swoim życiu, bo tylko właśnie takie poukładanie w duchowym życiu pewnych kwestii pomaga nam w tym, żebyśmy wytrwale szli ku życiu wiecznemu. Zapominając o tym, co za mną, zamykając pewien okres swojego życia. Takim zamknięciem pewnego okresu swojego życia jest przystąpienie do sakramentu pokuty i pojednania. Kiedy wyspowiadamy się z grzechów, dostajemy nową szansę, nową kartę, otwartą księgę, którą od tej pory możemy na nowo zapisywać dobrymi uczynkami, dobrym chrześcijańskim życiem. To, co było, zostaje w tych kratkach konfesjonału. Oczywiście diabeł nie próżnuje. Kiedy człowiek bardziej zbliża się do Boga, kiedy podejmuje ten wysiłek, by jeszcze bardziej przybliżyć się do Chrystusa, diabeł wtedy zmienia taktykę, zmienia rodzaj pokus. Z jednej strony może kusić człowieka pychą i próżnością, o czym była mowa chociażby poprzednią niedzielę, kiedy to właśnie człowiek zaczyna stawać się takim przewrotnym sędzią wobec innych, jak ów faryzeusz wobec celnika w świątyni. Ale także może działać poprzez takie przywoływanie starych grzechów, pewnych rzeczy, które już zostały zamknięte, odpuszczone w konfesjonale, po to, by przygnębiać człowieka, by mu udowadniać, jaki ty jesteś słaby, jaki ty jesteś niegodny. Ty chcesz się nazywać przyjacielem Boga, przecież takie i takie grzechy popełniałeś. I człowiek często czuje się taki przytłoczony tą swoją przeszłością, która przecież jest już sprawą zamkniętą, bo zostały wypowiedziane te grzechy w sakramencie pokuty pojednania, zostały odpuszczone przez kapłana. Po co do tego wracać? To może być też pokusa diabelska, siostry i bracia. Dlatego w takich sytuacjach, kiedy człowiek zbliża się do Boga i odczuwa właśnie tego typu pokusy, powinien prosić Ducha Świętego o to uzdrowienie pamięci, o uzdrowienie wspomnień, by do tego, co już jest zamknięte, nie wracać, definitywnie zamknąć te drzwi za sobą. Wytężając swoje siły ku temu, co przede mną, mówi święty Paweł. Zachęca nas w ten sposób do tego, byśmy dobrze przygotowali się do tego duchowego maratonu. Tak jak olimpijczyk, by zdobyć laur na olimpiadzie, musi poświęcić całe lata na treningi, na wyrzeczenia, by zdobyć ten medal. Także w życiu duchowym trochę to przypomina to przygotowanie do olimpiady. Poprzez modlitwę, poprzez umartwienia, korzystanie z sakramentów świętych, zwłaszcza sakramentu pokuty i sakramentu Eucharystii, przygotowujemy się do tego, by nie ustawać w drodze.
By biec ku wyznaczonej mecie, którą jest życie wieczne, którą jest raj, gdzie oczekuje nas Chrystus, gdzie oczekuje nas Najświętsza Maryja Panna i wszyscy święci. Warto podjąć ten wysiłek, kochani siostry i bracia. Czas Wielkiego Postu, który powoli dobiega końca, jest dobrą sposobnością do tego, by właśnie głębiej wejść w siebie, głębiej siebie poznać, by właśnie pozamykać te sprawy, które były, nie wracać do tych starych grzechów, do tych starych słabości, ale iść naprzód, podnieść głowę, by spojrzeć na krzyż Chrystusa i prosić Go o pomoc, byśmy nie ustawali w naszej drodze, byśmy nie cofali się, nie upadali pod naporem grzechów i pokus. Nagroda, która na nas oczekuje, jest wielka i piękna, jest nią sam Bóg. I osiągnięcia tej nagrody, tej mety naszego życiowego maratonu duchowego Wam i sobie życzę. Amen.